Dzisiaj Wam pokażę, co trzeba zdjąć, wyciągnąć, jak się przygotować, żeby wymienić chłodnicę w Peugeotie 207 1.4 silnik. Do tego będziemy potrzebowali Torxa 20. Musimy sobie najpierw odkręcić tutaj te dwie śruby mocujące cały wentylator. Następnie tutaj są takie zaczaski, dwa od góry, jak widzicie, o, jak sobie to podważę, o, to są takie zaczaski, po prostu trzeba lekko śrubokrętem tutaj z jednej i z drugiej strony podważyć, od tej strony, tak. Wtedy nam cała góra jak gdyby wydostaje się tej chłodnicy. Odkręcamy sobie wąż górny i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda od dołu. Oczywiście najpierw też musimy przygotować sobie miskę, żeby spuścić wodę. No i odpinamy tutaj przelewowy wężyk. Tu akurat już leżał sobie luzem, ale był w tej pozycji. Tutaj tylko naciskamy i wyciągamy. Także zaraz zobaczycie od dołu, jak to wygląda. Od dołu tak to wygląda. Pierwsze, co musimy zrobić, no to tu z tych jednego i drugiego zaczepu, jak widzicie, podnieść do góry tą osłonę całego wentylatora i odsunąć tutaj na bok. Potem musimy zluzować tą opaskę, cały ten przewód i chłodnica jest oparta tutaj na dwóch takich bolcach, że tak się wyrażę, które są zamocowane w takich gumach. No i powinna nam cała chłodnica wtedy wyjść do góry bez żadnych problemów.